Jak jesteś przygotowana do tegorocznych świąt? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Latałaś już na szmacie? Wszystkie kurze wyczyszczone, pajęczyny obmiecione, szafy wymyte, za szafami odstawione i wymyte, ściągnięta wykładzina dywanowa i pod wykładziną wyczyszczone. Już jesteś padnięta i nie masz siły na to, żeby dalej działać. A może robisz już dwutysięczne uszka i do tego pierogi kosztem siebie. Koniecznie odsłuchaj ten podcast, bo on będzie bardziej wyrazisty i pokazujący zupełnie inne oblicze nas samych, nas kobiet, które się zarzynamy przed świętami. No witam Cię serdecznie. Jak mnie nie znasz, to jestem Kasia Strzelczyk, jestem psychodietetykiem, dietetykiem klinicznym oraz jestem też terapeutą ustawień systemowych i konsultantem psychoterapii pozytywnej spektrum autyzmu. Zajmuję się redukcją masy ciała, ale bardziej zajmuję się kobietami w tej redukcji, sposobem myślenia, zmieniamy punkt widzenia, akceptację ciała, ciała, no ciała, asertywności na talerzu i w relacji oraz po-, spoglądanie na siebie, na taką, jaką chcę i powrót po siebie. Tak, i dla siebie. I w dzisiejszym podcaście, takim krótkim, bo przedświątecznym nikt nie ma przecież czasu, bo przecież musi wykładzinę dywanową zerwać i odkurzyć tam kurz, bo trzeba szafy odstawić i na szafie trzeba posprzątać, bo tam gwiazdor, Mikołaj, gwiazdka czy cokolwiek tam nie wejdzie i się pobrudzi. Przecież okna trzeba umyć, bo inaczej święta się nie odbędą i firany wyprać i wszystkie kurze powycierać kosztem siebie. Tak, możesz te święta na dwa sposoby przeżyć. Po staremu, czyli zajeżdżając się, czuć się taką zmęczoną, niepotrzebną, uciemiężoną, sfrustrowaną i smutną, przygnębioną, że nikt cię nie widzi, nikt cię nie wspiera, nikt cię nie pomaga, ponieważ to ty sobie sama wizi-, zwizualizowałaś taką potrzebę. Albo niesiesz tą potrzebę, ten nawyk z dzieciństwa, że te święta się nie odbędą, jeśli nie będzie posprzątane za szafą. Tak, te nawyki, te systemowe poglądy, to zaczyna się od dzieciństwa. <laughs> Wielokrotnie to, że musimy jakiś być i musimy coś robić. No i możesz faktycznie stać przy tych garach do drugiej w nocy i wykorzystywać siebie. Wprost bym powiedziała, że dajesz się nadużywać. Sama sobie, sama siebie nadużywasz. Bo ty musisz perfekcyjnie podać do stołu, bo musi być dwanaście potraw, bo musi być ustrojony jakoś stół i te okna pomyte, i te kurze wytarte, i pająki zaproszone i wyrzucone z domu.
Ale co by się stało, gdybyś tego w ogóle nie robiła, gdybyś spojrzała na to, że święta się i tak odbędą, jeśli to wszystko zostawisz? Że możesz zająć się też sobą, że możesz na chwilę się usiąść, odpocząć. Tak, możesz się usiąść i odpocząć, dobrze słyszysz. Możesz chwilę poleżeć z tyłkiem do góry na kanapie, możesz obejrzeć sobie jakiś film na Netflixie. Tak, jeśli to ma być coś, co spowoduje, że się na chwilę zatrzymasz. Bo co by było, gdybyś zobaczyła to przez pryzmat, że to są twoje ostatnie święta? Twoje ostatnie święta i ty masz teraz sprzątać i latać dookoła wszystkiego. Czy nie lepiej skupić się na tych jakościach? Na tym, że będą ci goście i tak jak będzie, to będzie, a będzie idealnie i najlepiej, jak jest tylko możliwe? I teraz w momencie, kiedy jesteś sfrustrowana, przygnębiona, zła i tych obowiązków jest naprawdę po kokardę, no to ile możesz unieść? Widziałam ostatnio na TikToku taką fajną scenkę, gdzie jedzie mężczyzna samochodem, jest nich dwóch, jest to lokaj, czy jakiś szofer, w tyle siedzi jakiś gość pewnie majętny i przed nimi jechał samochód też z jakimś mężczyzną i nagle jest gwałtowne hamowanie i ten mężczyzna z tego samochodu drugiego wychodzi i zaczyna krzyczeć, gestykulować i złościć się na tego lokaja, na tego kierowcę, a on się uśmiecha, ten kierowca, macha mu i mówi mu wszystko w porządku, a ten, który na niego krzyczy, jeszcze bardziej się frustruje. I ten pan, który siedzi w tyle, ten pasażer mówi, ty, a ty się tak nie denerwujesz temu, że on tak na ciebie krzyczy, przecież spowodowałby wypadek, stłuczkę byśmy mieli, a ty do niego się uśmiechasz i machasz. I ten lokaj mówi do niego tak, wie pan co, czy nawet na ty byli, nie pamiętam, ale to jest jego. To ta frustracja, ta złość, te emocje to są wszystko jego i on tylko na mnie je wyrzuca. A ja nie mam zamiaru tego w ogóle brać, przyjmować, dotykać. Że ma, mam takie przypuszczenie albo nawet takie wnioski, że ludzie są jak śmieciarki. I w momencie, kiedy im się przepełni ta śmieciarka różnymi śmieciami emocjonalnymi, złością, nerwami, frustracją, gniewem, niepokojem, rozczarowaniem, niespełnionymi oczekiwaniami, to jak już nie dają rady, to oni muszą je gdzieś wysypać, gdzieś wyrzucić. No i jest właśnie taka sytuacja, gdzie w sumie nic się nie wydarzyło, nie ma uszczerbków w samochodach ani w ludziach, a on na mnie wyrzucił tą całą frustrację, bo gromadził może cały dzień, a może cały tydzień, albo cały miesiąc. Więc ja mu to zostawiam, bo to jest wyłącznie jego. Ja nie mam zamiaru tego brać, bo to nie jest moje. Ja na bieżąco moje śmieci usuwam, na bieżąco wyrażam emocje. I my tak przed świętami wyrażamy te emocje na naszą rodzinę. No bo przecież jest nieposprzątane, a przecież trzeba było to wylizać, a to trzeba było tak zrobić, no nie podjadaj. No przecież nie jedz, bo to zabraknie na święta, a po świętach zaraz powiemy weź zjedz, bo zostało, bo szkoda, bo się wyrzuci.
I mamy oczekiwania wobec naszych rodziny, wo-, wobec naszych bliskich, wobec samych siebie, żeby zrobić coś takiego, nawet nie powiedziałabym wow, tylko prozaicznego, prostego. Zwolnij, człowieku, zwolnij, odpocznij. I możesz sobie zrobić taką drugą wersję na święta, gdzie odpuścisz sobie to sprzątanie. Zrobisz porządek, umówmy się, na podłodze nikt jeść nie będzie i z podłogi jeść nikt nie będzie i ty talerzy brudnych nie podasz. Ale zwolnij, nie musi być, nie wiem, dwunastu potraw. Nie musisz robić tego jak dla dwunastu ludzi, aby przyjdzie pięciu. Zauważ siebie w tym procesie. Przestań mieć oczekiwania wobec siebie i wobec innych. Zauważ siebie, tą małą, tą maleńką dziewczynkę, która nie została zaspokojona, która nie dostała czegoś w tej dzieciństwie, ale musiała coś tam robić. Przyjrzyj się temu, że już jesteś dorosła i ty masz prawo te święta zrobić takie, jakie ty uważasz, na własnych warunkach, tak, jakie ty potrzebujesz, tak, jakie ty pragniesz. Chyba że to jest twój schemat, to jest twój nawyk, który pięknie chcesz pielęgnować, dlatego że cię tak nauczyli rodzice i tak cię wychowali. Możesz to wziąć. Bierz. Oczywiście, że bierz, ale nie narzekaj. Nie narzekaj, że jesteś wiecznie zmęczona i że te święta były znowu przerąbane, bo ty się tak narobiłaś. Nie narzekaj, że twój kortyzol idzie do góry i że ty nie masz czasu, żeby wypocząć i najlepiej brać jakieś suplementy na to, na ten kortyzol, na stres, na napięcia. I po świętach będziesz miała wyrzuty sumienia, że przytyłaś, że jesteś grubsza, że nie możesz wejść w spódnicę, w sukienkę, a przy wigilijnym stole się objadłaś po sam korek. No ileż można wytrzymać? Same sobie te napięcia fundujemy. Same sobie fundujemy te trudności i ciężko nam z tym samej ze sobą. Więc jeśli możemy wylać to albo wysypać te nasze frustracje na drugą osobę, czy to jest fair? To nie jest fair, ale też nie jest fair jak wtedy, kiedy wywalamy te frustracje i ten cały bałagan na samych siebie, mówiąc o sobie, że jesteśmy naprawdę jakieś kretynki, coś jeszcze. Chciałabym, żebyś przed tymi świętami jeszcze masz czas, żeby się zastanowić, jak ma święta wyglądać. Albo będziesz się nadużywała i wszystkie twoje energetyczne siły i pokłady twoich chęci do życia i możliwości wykończysz w piątek, w sobotę i te święta przeżyjesz na ostatnich ochłapach. Tak było co roku i teraz też tak musisz. Spoko. Celebruj. Nikt to, no nikt, ja nie mam prawa ci powiedzieć, że ty musisz coś zmienić. Chcesz? Zrób. Narzekaj. To jest twój wybór, twój los. Możesz tak robić dalej. Przecież jesteś dorosła. Ale możesz coś zmienić i być z siebie zadowolona.
Możesz zrobić jeden mały krok do przodu, w prawo, w lewo albo do tyłu. Nawet możesz przykucnąć albo podskoczyć i zrobić naprawdę mikroruch do przodu, do przodu w sensie takim jakiś inny niż zawsze, po to, żeby te święta przeżyć inaczej. Może w tym roku się nie objem, może nie zrobię czterdziestu uszek, tylko zrobię po jednym i nie musi być dziesięciu placków, wystarczy jeden i zobaczę, jak mi jest z tym. Poprzyglądam się sobie, poprzyglądam się otoczeniu, zobaczę, jak mi jest z tym, czy mi to uwiera, czy to daje mi większą perspektywę do tego, żeby funkcjonować jeszcze lepiej i mieć albo nie mieć wyrzutów sumienia po świętach. W zgodzie ze sobą i w takim szczęściu, że znowu nie przytyłaś, a może nawet schudłaś, że te święta wyglądały tak na luzie, bez spiny, ale też były piękne i wartościowe. I tylko tyle w tym podcaście, bo przecież nie masz czasu, jesteś zapracowana, zabiegana i nawet nie masz czasu na to, żeby usiąść i go wysłuchać w przeciągu dziesięciu minut. Życzę Ci dobrych świąt, dobrych i zdrowych świąt. I one będą dla Ciebie szczególne albo takie, jak były w zeszłym roku. Takie życzenia Ci właśnie składam, żebyś mogła dokonać wyboru według swojego. A nowy rok, to jeszcze się usłyszymy, bo będzie podsumowanie pewnie roku. Ale gdybyśmy się nie słyszały, to ten nowy rok niech przyniesie Ci... Nie, on nic sam nie przyniesie. Życzę Ci, żebyś spełniała siebie na własnych warunkach, asertywnie i z myślą, że jesteś warta bardzo dużo, tak dużo, żeby zaopiekować się sobą i być w końcu szczęśliwą w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale zaczynając od tych właśnie świąt. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną tutaj do tej pory i życzę, żebyś mogła podjąć takie decyzje, które będą w zgodzie z Tobą. A jeśli masz z tym trudność, to zachęcam Cię do współpracy po to, żeby coś zmienić. Do usłyszenia już wkrótce.